Zamiast tradycyjnego kina Rezydencja Polonia? Tak będzie od dwa tysiące dwunastego roku. I nie chodzi tu tylko o kosmetyczną zmianę nazwy. Budynek przy ulicy Słowackiego, w którym swoją siedzibę ma Kino Polonia, zmienił właściciela. Za ponad dwa miliony złotych obiekt i teren o powierzchni tysiąc osiemset metrów kwadratowych kupił ełcki deweloper i na tej działce zamierza postawić ekskluzywny budynek mieszkalny.
Właściciele firmy dokonali tego zakupu z myślą o inwestycji w postaci budowy apartamentowca razem z częścią usługowo-handlową. Będzie to kamienica na około osiemdziesiąt mieszkań z windami o podwyższonym standardzie.
Kino Polonia funkcjonowało w tym miejscu od lat. Za mniej więcej rok zniknie z planów Ełku, a to niekoniecznie podoba się Ełczanom, bo jak nie będzie Polonii, to w sześćdziesięciotysięcznym mieście nie będzie ani jednej placówki z regularnie wyświetlanym repertuarem, a kino w mieście jest potrzebne i mieszkańcy nie wyobrażają sobie, żeby miało go w Ełku nie być.
Nie wyobrażam sobie tego, żeby w mieście takim nie było kina.
To jest duże miasto, kino jest potrzebne, na przykład patrząc na Białystok, gdzie tych kin jest sporo. I są to kina chyba nawet trzy D niektóre, także myślę, że jak najbardziej.
Potrzebne, bo jest jedne przede wszystkim. <laughs> To jest potrzebne. I przede wszystkim dla dzieci jest potrzebne. Tylko żeby było w lepszej jakości, to by było dużo lepiej.
Jest potrzebny, jest, jest, jest. Słyszałam, że sprzedano, tak, budynek. Bardzo szkoda.
Przedstawiciel nowego właściciela podkreśla, że kina nie utrzyma, ale do końca roku na pewno będzie działało, a to, co powstanie w miejsce kina, wstydu miastu nie przyniesie.
Plany architektoniczne są w tej chwili realizowane, plany zagospodarowania tego terenu są robione. Na pewno to będzie taka wizytówka miasta.
A fanom filmów z Ełku pozostaje mieć nadzieję, że w którejś z planowanych na terenie Ełku galerii znajdzie się miejsce dla kina, tak by na film nie trzeba było jechać do Suwałk czy Białegostoku.